Dzień dobry moi kochani, witamy Was z drugiego dnia w Hongkongu. Aktualnie siedzimy na śniadaniu, zamówiliśmy zupę ryżową z wołowiną, tak to wygląda. No i co, będziemy próbować, potem bierzemy się za zwiedzanie, zaczniemy od zwiedzania pomnika Bruce'a Lee, także okej, zjedliśmy zupę. Po zjedzeniu zupy Maciek dał radę zjeść całą, ja nawet nie dałem rady zjeść, porcja ogromna. Kosztowało to 55 dolarów za jedną zupę, to się przekłada na jakieś tam 27-28 zł. Podczas śniadania doszliśmy do wniosku, że owszem, jedzenie jest tu droższe, ale też porcje są dużo wyższe. A tu coś się stało. To chyba inscenizacja wypadku. Bo co by innego robili. Chodzę po tym mieście i tu patrzcie, kurczę, jaka ręka w ogóle. A tytuł rzeźby tej ręki to jest please, czyli proszę. A, bo to nie jest jedna ręka. To są dwie ręce. Wow. Architektura tego miasta po prostu jest niesamowita. To jest, no, dla mnie jest, excuse me, jest oszałamiająca. Po drodze na pomnik Bruce'a Lee jeszcze wstąpimy do K11. Jest to galeria handlowa, podobno bardzo ekskluzywna. I doszliśmy sobie do promenady. Tak trochę przypomina Marina Bay z Singapuru. A tu taka tradycyjna chińska łódź. Wow. Galerię później sobie pójdziemy, ale najpierw zobaczymy, czy warto tu pójść. To jest Muzeum Sztuki w Hongkongu. Jesteśmy w Muzeum Sztuki w tej chwili w Hongkongu. Na wystawie. Nie, no nie pomnę nazwy, wrzucę w tekście, bo nie pamiętam. Te wazy czerwone są zrobione z rogu nosorożca. Co tu się porobiło? A, bo to trzeba w lustro patrzeć. Wtedy wszystko widzimy tak jak trzeba. Hej, jak podoba Ci się mój film, to nie zapomnij zostawić łapki w górę. Jak Ci się nie podoba, no to zostaw łapkę w dół.
A jak tak sobie, no to łapka w bok, czyli zasubskrybuj mój kanał, jeśli go jeszcze nie robisz, jeśli tego jeszcze nie robisz, aby nie przegapić kolejnych filmów z mojej podróży. Znajdujemy się przy tej promenadzie, której byliśmy wcześniej przed muzeum. Teraz w drugiej części, gdzie jest Aleja Gwiazd. Tutaj są ich odciśnięte ręce, natomiast czytam te gwiazdy i czytam i powiem szczerze, żadnego aktora czy aktorki nie rozpoznaję, ale to pewnie wynika z tego, że wszyscy to mają jakieś takie azjatyckie nazwiska, mówiąc wprost, a nie jakieś tam amerykańskie, czy na przykład Caroline Derpieński, nasza najnowsza gwiazda. Tutaj jest chyba najsławniejszy karateka, który grał w filmach. Oto i on, słynna gwiazda i słynny wojownik Bruce Lee. Sztuka nowoczesna <laughs> ma wiele twarzy. Tutaj padł komentarz, że jest to kupa na patyku. W Hongkongu tutaj mają salon Gucci'ego, gdzie pewnie trzeba mieć wejściówkę, żeby się tam wejść. A w Singapurze, z tego co pamiętam, był krawiec po prostu.
Myślisz, że nas przeganiał?
Nie. Ale faktycznie wygląda mega luksusowo w środku ta galeria. Wow, zobacz na górę. Wow. A tu taka luksusowa ciastkarnia, ciasto za 26 800 dolarów, czy za jakieś 14 tysięcy złotych? Zastanawiamy się pomału, czy my po prostu nie pomyliliśmy wejść, bo tutaj cała galeria wygląda, jakby to była naprawdę dla bardzo zamożnych ludzi, bo wszystko jest tu. Głupie ciasto marchewkowe kosztuje tutaj kawałek 50 zł. Ta lampka tutaj kosztuje 3680 dolarów, to daje jakieś 1850 zł. Wszędzie w tej galerii otacza nas sztuka mniej bądź bardziej nowoczesna. Tutaj maksymalizacja pradawnego urządzenia dla osób słabo słyszących. Tu, cytując Macieja, tu jest dużo ludzi, tu może być gdzieś część dla biedaków. Armani, Saint Laurent, Dior, no faktycznie brzmi jak dla biedaków. No i tak spacerując sobie po tej galerii trafiliśmy na salon właściwie Monopolu. Totalnie do tego jeszcze palma lody, Monopol dla Barbie.
A tutaj Kalifornia, Scrabble, Monopoly. No także ceny też ładne. No, przejechaliśmy na wyspę Hongkong i teraz będziemy szli sobie na tramwaj, który zabierze nas na wzgórze Wiktorii, na najładniejszy punkt widokowy, chociaż patrząc po pogodzie, to może być to po prostu punkt widokowy, ale świetne autobusy, wow. Ty, zobacz to, nie? A, to są tramwaje. Okej, i tak fajne. Tu od razu powiem, że nigdzie nawigacja nie działała mi tak źle jak w Hongkongu. Mam wrażenie, że jest jakieś przesunięcie, jakaś randomizacja, bo ten punkt cały czas mi i na moim telefonie, i na Maćka telefonie cały czas tam skacze. Więc po prostu skończyło się tym, że idziemy, patrzymy, jak są budynki i potem ich szukamy na mapie. Dzielnica finansowa Hongkongu totalnie, zupełnie jest inną częścią miasta niż ten Kowloon, w którym mieszkamy. No to już dochodzimy do kolejki, już widać duży baner.
Od 4 do 7 marca.
<laughs> Jesteśmy dokładnie od 4 do 7 marca. <laughs> Jakaś opatrzność nad nami czuwa, że po prostu akurat dokładnie w tych dniach, kiedy jesteśmy w Hongkongu, to zrobili przerwę utrzymaniową. Więc nie jedziemy na górę, to idziemy sobie na najdłuższe schody. Ale czego? Hongkongu, Azji czy czego są najdłuższe schody?
Najdłuższe ruchome schody chyba w Azji.
A, że są najdłuższe schody ruchome w Azji. Wow. 16 zł za godzinę i 130 zł za dzień parkowania. Witamy w pierwszym świecie. Wchodzimy na najdłuższe schody. Właściwie nie wiadomo gdzie, chyba w Azji. Co jest istotne? Tutaj w okolicy są dwa schody. Jedno jest w galerii handlowej i to nie są te, tylko te drugie. Jak ci się podobają najdłuższe schody? W sumie nie wiadomo gdzie.
Nie wiem, ale widziałem dłuższe, szczerze mówiąc.
No właśnie mi się wydaje, że te w Bangkoku, w tym 21 galerii handlowej są dłuższe, nie?
No, takie mam wrażenie właśnie. No ale wiesz co, też czytałem, że te schody są jakoś przydzielone na dwie części. My teraz idziemy jedną, to jest chyba ta część środkowa.
Aha, aha.
I jeszcze są drugie jakby za nami, ale one są właśnie oddzielone po prostu normalnie, że idziesz kawałek na piechotę.
Ale widok z nich jest niespecjalny.
Tam patrz, to szlifierka
Tak, widziałem tą szlifierkę.
Ty, ale patrz, taki ma
Gdzie? A tutaj, nie? Tak? No masz, Body Works Massage, no. I to się okazuje, że to chyba nie jest koniec, bo jeszcze tam jest kolejna część.
No jeszcze jedna, no to trzecia.
No to trzecia.
A są cztery chyba.
Tak? Okej.
Wydaje mi się, że... A może nie. Bo to był mid-level.
A to chyba, że ta pierwsza była w galerii handlowej. Znaczy ja powiem tak, no jakoś mnie nie porwało osobiście.
Ale wiesz co, może na samej górze będzie jakiś ciekawy widok chociaż, nie?
No może, no bo faktycznie, okej, no są dłuższe, nie? Ale...
Ale wiesz, to nie jest jakby jednym ciągiem, nie?
No właśnie, jest to takie trochę oszukane. A tobie jak się podoba Hongkong? Jak ci się podoba ta dzielnica finansowa? Daj mi znać proszę w komentarzu, czy to jest coś, co warto twoim zdaniem obejrzeć, czy raczej byś pominął na rzecz innych atrakcji. W każdym razie idziemy sobie teraz do Monster Building, taki specjalny kompleks budynków, chyba go już nawet widać. O tam, po tam, tam. Taki no powiedzmy, no można tak to powiedzieć. Wchodzimy do dzielnicy, na budynku, gdzie można po prostu, diabeł mówi dobranoc. No i tak żyją też w Hongkongu. Nie tylko piękne, piękne wieżowce, ale też takie budynki. A wychodząc z tego kompleksu budynków widzimy panie palące śmieci. Co to za miasto? I wracamy sobie hongkońskim tramwajem. Wszystko mamy już obejrzane, co chcieliśmy, także jutro na luzaku sobie jakieś rzeczy obejrzymy. A teraz to już tylko jakieś tam jedzonko, relaks i tego typu klimaty. Po dniu pełnym zwiedzania przyszliśmy na kolację, takie mięsko. $50 za sztukę, to jest 25 zł. Potem będziemy kończyć dzień, także piona.